Państwo islamskie coraz chętniej stawia na kobiety i w najnowszym numerze swojego propagandowego magazynu internetowego ukazała się historia oblubienicy ISIS, która wraz z dwójką dzieci potajemnie z Australii przedostała się do Syrii. Tekst został napisany w ten sposób, że kobiety praktycznie nie da się zidentyfikować. W magazynie występuje jako Umm Sulaim al-Muhair. Opowiada w zasadzie o swojej podróży na tereny państwa islamskiego, po tym jak jej mąż został zabity w trakcie walk w Syrii, choć w zasadzie wydawałoby się, że to taka patriarchalna struktura, a kobiety w niej pełnią rolę podrzędną. Eksperci od spraw terroryzmu mają wątpliwości znacznie mniejsze, bo państwu islamskiemu po prostu brakuje amunicji i wtedy nawet w takich przypadkach ideologia przegrywa z praktyką. Tam tak naprawdę, szczerze mówiąc, mają nóż na gardle, bo siły ISIS zostały przetrzebione, więc angażowanie wdów, bo w zasadzie o nich mowa, wydaje się dosyć racjonalne. One spełniły swoją rolę jako reproduktorki wcześniej, więc teraz można je wykorzystać do innego celu. Więc można by powiedzieć, że to jest taki odcinek dotyczący wdów kalifatu. Podam kilka takich wypowiedzi tych osób. Mój poprzedni mąż, niech Allah ma go w swojej opiece, walczył sam z mudżahedinami państwa islamskiego, podczas gdy ja pozostałem w Australii z naszymi dziećmi, czekając na jego sygnał. Tak zaczyna się w sumie snuta na sześciu stronach e, opowieść. Zgodnie z tym artykułem mąż tej kobiety został śmiertelnie postrzelony w głowę czwartego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Umm Sulaim opowiada o rozczarowaniu islamskimi imamami i uczonymi w Australii. To miało skłonić się właśnie do podróży do Syrii, która była ogarnięta wojną. Chciałam, by nasze dzieci dorosły w otoczeniu, gdzie dżihad jest rzeczywistością. Nie mogłam żyć dłużej w Australii, bo tak pisała między innymi autorka. Rodzinie powiedziała, że leci do Libanu przez Emiraty Arabskie. Nie chciała zdradzać celu swojej podróży. W Abu Zabi uciekła z terminalu, dotarła do Dubaju, stamtąd poleciała do Turcji, następnie ruszyła w stronę granicy z Syrią. Niech krzyżowcy uważają, bo tak jak kalifat składa się z mężczyzn, którzy kochają śmierć bardziej niż krzyżowcy kochają życie, tak same kobiety są sercem państwa islamskiego. Niech więc nie myślą, że ulegniemy, gdy nasi mężowie są celem ataków przy pomocy dronów lub bombardują nasze domy albo zrzucają fosfor na nasze dzieci. To tylko umacnia w naszych przekonaniach nas samych. Kończy swoją opowieść Umm Sulaim.
Oczywiście ten artykuł jej, jakby dobrze się zastanowić, służy werbowaniu kolejnych kobiet, zwłaszcza wdów, do państwa islamskiego, do walki. Motywy emigrujących kobiet są w zasadzie bardzo podobne, jakimi kierują się mężczyźni, jak swego czasu twierdził Ross Frenett, dyrektor inicjatywy Against Violent Extremism Network w rozmowie z Petrą Ramausen, autorką książki Pokolenie Dżihadu. Powiedział takie słowa wtedy. Ich celem jest stworzenie kalifatu, wypowiadają się z nienawiścią przeciwko zachodnim wartościom, poszukują poczucia wspólnotowości, gdyż dopiero tam pełnią ściśle określoną rolę. To właśnie odróżnia państwo islamskie od innych podobnych ugrupowań dżihadystów. Już w dwa tysiące dwunastym roku opublikowana została fatwa, która wzywała kobiety do przyłączenia się do grupy dżihadystów w Syrii. Wtedy rozpoczęła się kampania mająca na celu pozyskiwanie kobiet. Wizerunek kobiet w państwie islamskim, przedstawianych jako stojące w cieniu swoich mężów, wojowników, pozbawione ambicji, zaczął się powoli zmieniać. Państwo islamskie nie dla każdej kobiety przewiduje rolę żony, matki, nauczycielki czy rekruterki. ISIS od początku wiedziało, że część cudzoziemek będzie użytych w sytuacjach bojowych. W lutym dwa tysiące czternastego roku powstała brygada Al-Hansa, złożona wyłącznie z kobiet. Była to taka jakby policja obyczajowa i była zaprzeczeniem powszechnie funkcjonowania wizerunku kobiety w Daesh. Ich zadaniem było zmuszanie kobiet mieszkających w kontrolowanych przez tak zwane państwo islamskie regionach Syrii i Iraku do ścisłego przestrzegania zasad kalifatu. Policjantki stanowią część aparatu ucisku, patrolują ulice z bronią automatyczną przewieszoną przez ramię, egzekwują drakońskie kary nakładane w imieniu kalifatu. Zresztą, tak jak z wypowiedzi wspomnianej osoby widać, kobiety, które maltretowała, mogły być moimi matkami, szczerze mówiąc. To bardzo takie znaczące słowa. Oczywiście istnieją też miłosne historie w kręgach ISIS, bo w lipcu ubiegłego roku w odbitym z rąk państwa islamskiego Mosulu w podziemnym tunelu odnaleziono grupę kobiet, znaleziono przy nich broń i materiały wybuchowe i wśród złapanych kobiet znalazły się Kanadyjki, Rosjanki, Libijki, Turczynki, Niemki. Tak naprawdę redukowanie kobiet do oblubienic islamu to spojrzenie jest już dawno nieaktualne, można by powiedzieć. To, co wiemy o Brytyjkach żyjących w kalifacie, pokazuje, iż odgrywają one znaczną rolę w radykalizacji sympatyków w Europie. Zdarza się, iż to one właśnie redagują wiadomości brzmiące na przykład takimi słowami. Jeżeli nie możecie przyjechać tutaj do kalifatu, to zróbcie coś u siebie w domu. To jest ciekawa rzecz. Wiele jest w sumie było takich sytuacji, że jakieś młode dziewczyny znikały z Belgii, z Holandii, z Wielkiej Brytanii. Między innymi pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku rodzice zgłosili zaginięcie dziewczyny Ona miała na imię Linda i z Niemiec ona wyjechała do Turcji, aby udać się do Syrii lub Iraku i tam w sumie ślad po niej zaginął. To właśnie te młode dziewczyny są jedną z grup, do których skierowana jest propaganda ISIS. ISIS prowadzi blogi na temat miłosnych historii dziewczyn, które wyruszyły do kalifatu i poznały tam swoich wybranków, dzielnych bojowników. Oczywiście szczególną popularnością cieszą się materiały wideo pokazujące bojowników z małymi kotkami, szczerze mówiąc. Tak między innymi można przeczytać w niemieckim Deutsche Welle. To jest właśnie taka, taka ciekawa sytuacja. Szczerze mówiąc, ten odcinek określiłem mianem Lwice Allaha albo Lwice ISIS, bo trudno dziwić się, że właśnie tak te kobiety można nazwać, bo wśród młodych ludzi fanatyzm jest w sumie e, największy. Szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, e, dzisiaj w szeregach państwa islamskiego według danych statystycznych może walczyć około siedmiuset kobiet.